Słucham?
Witaj, Ryśku. Piotr Networkiewicz z tej strony. Co słychać u Ciebie?
No pomalutku. A co cię sprowadza?
Słuchaj, rozwijam projekt biznesowy i pomyślałem, że mógłby on Ciebie zainteresować. Jak oceniasz swoje przepływy finansowe? Czy są one satysfakcjonujące?
Eee, w miarę.
A czy spotkałeś się już z produktami nanostrukturalnymi albo biomolekularnymi kompozycjami ziołowymi?
Eee, e, chyba tak. A, a o co chodzi?
Projekt ten to oparta na franczyzie personalnej interakcyjna kooperacja detaliczna równoprawnych podmiotów gospodarczych. W oparciu o sieci relacji interpersonalnych współtworzymy rynek detaliczno-hurtowy.
Eee, wiesz, wiesz co? Nie, no, no ja dziękuję. No, na, na razie nie, nie potrzebuję czegoś takiego. Ale jakby co, to ja się do ciebie odezwę. Okej? Pa.
Halo? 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 Halo?